Dzień dobry, historyjko. Dziś 11 listopada, twoje urodziny.
O, jak miło, że pamiętałeś.
Łatwo zapamiętać. Tego dnia obchodzimy święto niepodległości.
To rzeczywiście szczęśliwy zbieg okoliczności, że urodziłam się 11 listopada 1918 roku.
O, to znaczy, że jesteś starsza od mojej babci. Z pewnością znasz wiele niezwykłych historii.
Pamiętam dużo, lecz wiele osób wie więcej ode mnie o czasach, o których chciałabym ci opowiedzieć.
Historyjko, masz świetną pamięć. Nie to co ja, kapusta, głowa pusta.
Historyjku, jesteś jeszcze bardzo młody, nie możesz wszystkiego pamiętać.
Masz rację. Dlatego chciałbym cię zapytać o święto 11 listopada, które jest zawsze bardzo uroczyście obchodzone w mojej szkole. Powiedz mi proszę, co tak naprawdę wydarzyło się tego dnia?
To dzień, w którym zakończyła się pierwsza wojna światowa, a Polska odzyskała niepodległość po 123 latach zaborów, kiedy to ziemie ówczesnej Polski znajdowały się w obrębie granic sąsiednich państw Rosji, Prus i Austrii.
Co właściwie znaczy słowo niepodległość?
To słowo znaczy, że ludzie mogą sami decydować o swoim państwie i żaden inny kraj nie ma wpływu na podejmowane przez nich decyzje.
I zadecydowali, że Warszawa zostanie stolicą Polski?
Tak, w listopadzie 1918 roku ogłoszono, że Warszawa będzie stolicą. Wkrótce odbyły się wybory do Sejmu, który to do dziś sprawuje władzę w naszym imieniu.
Gdzie mieściła się siedziba króla?
<laughs> Nie było już króla, a Polacy powierzyli najwyższą władzę w państwie Józefowi Piłsudskiemu w podzięce za dzielną walkę na rzecz odzyskania niepodległości.
Czy to ten pan z wąsem, którego pomnik stoi przed Belwederem?
O, widzę, że świetnie znasz Warszawę. To właśnie w Belwederze mieściła się siedziba Józefa Piłsudskiego.
Kiedy z babcią idziemy na spacer do Łazienek, mijamy po drodze pomnik Romana Dmowskiego. Babcia mówi, że on także pomógł w odzyskaniu niepodległości. Wiesz coś o tym?
O, babcia ma rację. Po zakończeniu I wojny światowej Roman Dmowski wraz z Ignacym Paderewskim reprezentowali Polskę na ważnej konferencji, która odbyła się nieopodal Paryża.
I odtąd nie musieliśmy już o nic walczyć?
Polska odzyskała niepodległość, ale musiała jeszcze walczyć o swoje granice. Najcięższa walka czekała nas z Rosją sowiecką, której armia zagroziła Warszawie.
Wygraliśmy?
W połowie sierpnia 1920 roku polska armia pod dowództwem Józefa Piłsudskiego odniosła niezwykłe zwycięstwo, a Bitwę Warszawską nazwano Cudem nad Wisłą.
Wspaniale, że wygraliśmy, ale powiedz, dlaczego nazwano ją cudem?
O, losy bitwy były niepewne. Wielu nie wierzyło, że damy radę ją wygrać. Pan Kordian Tarasiewicz tak zapamiętał ten czas.
Było lato 1920 roku, miałem 9 lat. Matka zaprowadziła mnie na Uniwersytet Warszawski i tam razem z innymi paniami pomagałem pakować artykuły żywnościowe, biszkopty dla ochotników i żołnierzy polskich, którzy walczyli z bolszewikami. Przez parę dni, kiedy uczestniczyliśmy w tej akcji, nie zdawałem sobie sprawy, że pod Radzyminem, kilkanaście kilometrów od Warszawy, są już bolszewicy. Pokazuje to, że społeczeństwo warszawskie miało dobrze opanowane nerwy i nie było widać śladów paniki. W Warszawie musiała panować ogromna radość po odzyskaniu niepodległości.
O, byłam zbyt mała, żeby zapamiętać to wydarzenie. Pan Kordian Tarasiewicz, który był wtedy chłopcem, wspominał to tak.
Wszyscy cieszyli się, że Polska po latach zaborów tak prędko potrafiła stworzyć bardzo silne państwo. W dodatku z trzech zupełnie odrębnych organizmów, przyzwyczajeń. Trzeba podziwiać naszych przodków, że potrafili to zrobić. A jak żyło się mieszkańcom stolicy po pierwszej wojnie?
<laughs> Warszawiacy cieszyli się z odzyskanej niepodległości, ale byli też biedni i często głodni, zwłaszcza dzieci z ubogich dzielnic.
Kiedy spotkaliśmy się ostatnio, opowiadałaś mi o pomocy zagranicznej udzielonej Polsce po II wojnie światowej. Czy to znaczy, że po I wojnie światowej nikt nie chciał nam pomóc?
W czasie pierwszej wojny i po jej zakończeniu o pomoc dla Polski zabiegał w Stanach Zjednoczonych wybitny pianista i kompozytor Ignacy Jan Paderewski.
Musiał chyba bardzo dużo koncertować, żeby uzbierać tak dużo pieniędzy.
O, był nie tylko pianistą, lecz także politykiem. To dzięki jego zabiegom amerykański prezydent Woodrow Wilson jako pierwszy światowy przywódca głośno powiedział o konieczności odbudowania niepodległego państwa polskiego. Po zakończeniu wojny prezydent Wilson polecił Herbertowi Hooverowi zorganizowanie pomocy żywnościowej dla głodujących mieszkańców Polski. Pani Wanda Hiszpańska zapamiętała, że największym przysmakiem to było, kiedy ojciec dostawał w darach takie duże blaszane pudła pełne melasy, czyli amerykańskiego cukru. Jadłam ją zamiast cukierków. To była największa przyjemność.
Pani Wanda musiała być bardzo wdzięczna za tę melasę.
Amerykańska pomoc uratowała od głodu miliony Polaków, w tym mnóstwo dzieci. Polacy chcieli okazać Amerykanom swoją wdzięczność. Wyobraź sobie, że w 1926 roku miliony osób podpisały się pod listem podziwu i przyjaźni dla Stanów Zjednoczonych.
Czy dzieci, które skorzystały z pomocy, też mogły złożyć swój podpis i podziękować Amerykanom?
Podpisy wdzięczności składały dzieci ze szkół w całej Polsce. Obejrzyj deklarację napisaną w jednej z warszawskich szkół.
A ci, którzy mieli pieniądze, mogli za nie kupić co chcieli?
Tak, ale w pierwszych latach po odzyskaniu niepodległości pieniądze stale traciły na wartości. Jak opowiedziała mi pani Zofia Osowska, w latach 20. szybko zmieniała się wartość pieniądza. Jednego dnia kupiłeś za daną kwotę wóz warzyw, drugiego dnia starczało już ci tylko na 5 główek kapusty. Ponieważ pieniądze miały małą wartość, rodzice przynosili je w koszu na kartofle i wysypywali za drzwi. Jako małe dziecko bardzo lubiłam się nimi bawić.
Płaciło się w złotówkach czy w euro?
Początkowo płaciło się w markach polskich. W 1924 roku wprowadzono złoty polski, który dzielił się na 100 groszy.
Jednym z moich ulubionych miejsc jest lodziarnia. Ciekaw jestem, ile kosztowały lody.
Porcja kosztowała 5 groszy. Tyle płaciło się za lody we wafelku.
Gdybym mógł się przenieść w tamte czasy, kupiłbym całą górę lodów.